Powiat Policki oraz Klub Piłki Siatkowej Chemik Police podpisali porozumienie o współpracy w dziedzinie promowania aktywności fizycznej i realizacji działań dla rozwoju sportu w regionie.
Dla mnie to jest wyjątkowa chwila, naprawdę. Z całego serca to mówię, że udało nam się porozumieć się w zakresie współpracy z klubem, który przede wszystkim identyfikuje się z naszym powiatem. No. Cieszę się, że w ogóle przede wszystkim, że pan prezes podjął takie kroki i cała Rada Nadzorcza, żeby uratować klub.
Współpraca będzie odbywać się na wielu płaszczyznach, m.in. sportowej, edukacyjnej i społecznej. Strony będą wspierać rozwój młodych talentów oraz edukację w dziedzinie sportu.
Bardzo ważne dla nas jest to, żeby dzieci z całego powiatu polickiego rozwijały się na kanwie takiego klubu, jakim jest Chemik Police, nie tylko największego tu w powiecie, w gminie zachodniopomorskim, ale w całej Polsce, bo to jest najbardziej utytułowany klub, jeżeli chodzi o nowożytną siatkówkę, jak to mówimy. Było tu już wcześniej pierwsze spotkanie z wszystkimi wójtami gmin ościennych. Wszyscy powiedzieli, że chcą z nami współpracować.
Powiat Policki zobowiązał się do wsparcia klubu w zakresie promocji oraz nawiązywania kontaktów z lokalnymi firmami. Samorząd udostępni także siatkarkom na preferencyjnych warunkach infrastrukturę sportową i sprzęt. Z kolei klub zobowiązał się aktywnie uczestniczyć we wspólnych inicjatywach oraz promować powiat jako region wspierający sport i aktywny ruch. Współpraca zakłada organizację wspólnych wydarzeń sportowych, szkoleń i warsztatów dla zawodników oraz trenerów. To także współdziałanie z placówkami oświatowymi.
Nasze nowe zawodniczki będą uczennicami Szkoły Mistrzostwa Sportowego, popularnej Szkoły Białej, Szkoły Powiatowej, więc to też jest dla nas ważne, że uczennice, mamy nadzieję później absolwentki, maturzystki, bo to dziewczyny, które będą w klasie maturalnej, dwie dziewczyny będą mogły występować w Chemiku Police. Później automatu mamy nadzieję, że też dzieciaki z powiatu polickiego automatycznie przejdą do tych grup młodzieżowych Szkoły Mistrzostwa Sportowego, później do Chemika Police. No taka piramida szkoleniowa, mam nadzieję, że się stworzy i podstawą tego będzie to nasze dzisiejsze porozumienie.
Chodzi o promocję aktywności fizycznej, wzmacnianie więzi oraz budowanie pozytywnego wizerunku zarówno klubu, jak i samorządu. We wspólne inicjatywy ma zostać zaangażowana także lokalna społeczność. Porozumienie zostało podpisane na 5 lat.